Na dzisiejszej lekcji poznacie 5 słów w języku niemieckim, których nie ma w języku polskim. Zapraszam. Schadenfreude. Schadenfreude składa się z dwóch słów. Schaden, czyli szkoda, strata, i Freude, czyli radość. Schadenfreude oznacza radość, którą odczuwamy, gdy ktoś inny doznaje nieszczęścia. Fernweh. Słowo to składa się z dwóch słów. Fern, czyli daleki, i weh, czyli boleść. Fernweh oznacza tęsknotę za światem i chęć udania się w daleką podróż. Reisefieber. To słowo również składa się z dwóch słów. Reise, czyli podróż, i Fieber, gorączka. Reisefieber oznacza stan podekscytowania i lekkiego niepokoju przed podróżą. Zugzwang. Zug oznacza pociąg, a Zwang to przymus. In Zugzwang geraten oznacza znaleźć się w sytuacji wymagającej szybkiego działania lub podjęcia decyzji. Fingerspitzengefühl składa się również z dwóch słów. Fingerspitzen, czyli opuszki palców, i Gefühl, uczucie. Oznacza wyczucie, takt okazywany w relacjach międzyludzkich. Na koniec zrobimy krótki test. Które z tych słów oznacza podekscytowanie i niepokój przed podróżą? Prawidłowa odpowiedź to Reisefieber. Które z tych słów oznacza tęsknotę za dalekim światem i chęć udania się w daleką podróż? Prawidłowa odpowiedź to Fernweh. Które z tych słów oznacza radość, którą odczuwamy, gdy ktoś inny doznaje nieszczęścia? Prawidłowa odpowiedź to Schadenfreude. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. W opisie poniżej znajdziesz linki do mojej strony internetowej, a także do mojego kursu. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu. Schadenfreude. Schadenfreude składa się z dwóch słów. Schaden, czyli szkoda, strata, i Freude, czyli radość. Schadenfreude oznacza radość, którą odczuwamy, gdy ktoś inny doznaje nieszczęścia. Fernweh. Słowo to składa się z dwóch słów. Fern, czyli daleki, i weh, czyli boleść. Fernweh oznacza tęsknotę za światem i chęć udania się w daleką podróż.
Reisefieber. To słowo również składa się z dwóch słów. Reise, czyli podróż, i Fieber, gorączka. Reisefieber oznacza stan podekscytowania i lekkiego niepokoju przed podróżą. Zugzwang. Zug oznacza pociąg, a Zwang to przymus. In Zugzwang geraten oznacza znaleźć się w sytuacji wymagającej szybkiego działania lub podjęcia decyzji. Fingerspitzengefühl składa się również z dwóch słów. Fingerspitzen, czyli opuszki palców, i Gefühl, uczucie. Oznacza wyczucie, takt okazywany w relacjach międzyludzkich. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. W opisie poniżej znajdziesz linki do mojej strony internetowej, a także do mojego kursu. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu.